I hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony MaklerGames, witam was w kolejnym dniu oraz w kolejnym filmie na kanale. I w tym przypadku dzisiaj mamy bardzo duże wiadomości na temat PlayStation 5. Tak jest, Sony potwierdziło swoją nową konsolę, którą nazywają Next Generation, czyli powiedzmy nie jest jeszcze potwierdzone, jak się będzie nazywać, ale możemy przełożyć, że to jest Sony, więc prawdopodobnie kolejna ich konsola będzie PS5. Tak czy inaczej, oczywiście standardowo, zanim zaczniemy dzisiejszy film, chciałem pozdrowić dwóch panów, którzy zasubskrybowali kanał. Pierwszy to jest Jacob Boy 9, bardzo dziękuję za suba, naprawdę doceniam, mam nadzieję, że nie ominą ci takie piękne filmy jak ten lub jak inne update'y i tak dalej, poradniki i tak dalej. Oraz Łukasz Witkowski, bardzo dziękuję Ci za subskrypcję, naprawdę doceniam i przechodzimy do dzisiejszego filmu. Wszyscy oczywiście, którzy się martwią, czemu dzisiaj nie ma informacji na Call of Duty, spokojnie, spokojnie jest, pod koniec filmu będzie informacja na temat Call of Duty, ale oczywiście chciałem zrobić ten film, jako że ten kanał coveruje najnowsze też informacje w gamingu, jako że oczywiście mamy nowe informacje na temat nowej generacji, a jako że jesteśmy gamerami, chciałem o tym pogadać dzisiaj, więc nie martwcie się, Call of Duty też jest w newsie, tylko po prostu teraz mało się dzieje w Call of Duty, więc chciałem inny temat dziś nabrać, jako że mam czas i ogólnie chęć zrobienia takiego filmu, także może bez względnego gadania przechodzimy do filmu. A więc Sony potwierdziło, że pod koniec 2020, dokładnie mówiąc trzeci kwartał 2020 roku, otrzymamy nową konsolę i powiedzieli Next Gen, czyli możemy przewidywać, że to będzie kolejna generacja, oczywiście prawdopodobnie PS5 i potwierdzili, że właśnie wyjdzie w trzecim kwartale 2020, czyli lipiec, sierpień lub wrzesień. Ja strzelam, że to będzie wrzesień, ponieważ tak się w sumie wydarzyło z PS4, było strasznie podobnie. Jak w sumie na to popatrzycie, PS4 już ma jakieś 6 lat, to jest w sumie sporo, prawda? Kolejną informacją, którą Sony nam przekazało, to o tym, że nie będą w czerwcu na konferencji E3, tak? Nie będzie ich na E3, więc no nie będą mieli co nam sprezentować, bo oczywiście ich konsola dopiero wychodzi za rok, więc spodziewajcie się dopiero E3 od Sony w kolejnym czerwcu, nie w tym roku, tylko w kolejnym, więc no w tym roku będzie Microsoft oraz ktoś tam prezentował pewnie swój nowy Xbox, a my jako gracze, oczywiście posiadacze PS4 i podążania wiadomo za konsolą Sony, poczekamy sobie trochę jeszcze jeden rok na kolejną konferencję. Ogólnie potwierdzili, że konsola będzie znacznie mocniejsza i mam takie porównanie małe. Obecny na przykład konsola oczywiście Sony najmocniejszą jest PS4 Pro. I w tym przypadku w grze Spider-Man, to takie małe porównanie Sony nam dało, zajmuje 15 sekund załadowanie gry. Chodzi o loading, gdy się gra ładuje. A na PS5 zajmowało tylko ile? Zgadnijcie. 0,8 sekundy. Czy to jest jakieś 19 razy szybciej? Dosłownie mniej niż sekundę załadowało się tak szybko gra, tyle co w 15 sekund trwa na PS4 Pro. To jest naprawdę ogromna informacja. A co jest lepsze, jeszcze powiedzieli, że ich konsola, czyli PS5, będzie miał najszybszy dysk SSD na świecie. Tak jest, dysk SSD. I wliczając tu oczywiście wszystkie dyski na świecie, które są w komputerach, ta konsola niby ma mieć szybszy dysk. No, ja wątpię w to, ja po prostu nie wierzę w to, po prostu nie ma szans, ponieważ Konsola, która będzie kosztowała 700 dolców, tak jest, będzie kosztowała 700 dolców licząc z podatkami, czyli na polskie około 3000, to jest sporo, ale oczywiście cena jest jeszcze do uzgodnienia, ale oczywiście wracając do informacji z dyskiem. No ja w to nie wierzę, ja myślę, że Sony powiedziało to, ponieważ chcieli tak nas nahypować, czyli no wiadomo, no chcieli nam walnąć taką od razu rzecz, żeby nas zainteresować jak najbardziej, więc ja nie wierzę w to, no ale fajnie gdyby tak było, prawda? I ogólnie SSD obecny w PS4 jest dosyć słaby, ponieważ już ma 6 lat i na przykład takim deweloperem jak Treyarch jest trudno robić czasem niektóre gry typu właśnie Call of Duty, ponieważ no, te dyski nie renderują dosyć szybko grafiki i tak dalej, więc czasem jak się przemieszczasz na przykład szybko w Blackoutie, czasem wiadomo, masz spadki klatek. Przykładem dużym jest Spider-Man, taka gra, która właśnie musi na bieżąco renderować mapę, ponieważ tam się przemieszczasz, tam praktycznie latasz tylko po budynkach, jesteś wiadomo Spider-Manem, więc jak już mówiłem, w PS4 zajmuje jakieś 15 sekund załadowanie gry, jeśli oczywiście się używasz fast travela, czyli teleportacji, a na PS5 zajmuje tylko sekunda, niecała, więc to będzie ogromna zmiana ogólnie. Oczywiście dla wszystkich tutaj mniej widzących nie wiedzą, co tak naprawdę sprawia dysk SSD, to sprawia, że twoja grafika jest szybciej zapisywana i szybciej renderowana w grze. Dzięki temu w przykładzie Spidermana możesz się szybciej przemieszczać po budynkach, ponieważ twoja gra się szybciej ładuje. A oczywiście jak ci się gra nie załaduje, no to wiadomo, znikają ci tekstury i tak dalej, więc PS5 będzie miało o wiele mocniejszą moc. Oczywiście będzie miało mocniejszy procesor GPU oraz CPU. Podobno ma mieć 8K, ma mieć support 8K. W tej chwili mamy maksymalnie 4K w PlayStation 4 Pro, a ta konsola ma mieć aż 8K, więc to jest naprawdę sporo. Oraz niektóre gry, bardzo ważna informacja, niektóre gry mają aż osiągać 120 klatek na sekundę, czyli FPS-ów, czyli frame per sec, no każdy gamer chyba wie, co to jest FPS, nie muszę naprawdę tłumaczyć o to, więc no naprawdę na przykład większość gier teraz działa na PS4 w 60, niektóre problemy mają nawet działania w 30 klatkach, ogarniacie? Na przykład taki Blackout czasem ma takie spadki ostre, a ta konsola ma podobno na luzie niektóre gry uciągać na 120 klatkach, no jakby ciężko mi w to uwierzyć, ale naprawdę jak teraz ma taki być skok w generacji, no to ja się naprawdę w sumie zdziwię, jak tak będzie. Ogólnie też ma mieć Ray Tracing, czyli to jest taka funkcja, która sprawia, że na przykładzie deweloperzy na przykład teraz mają duże problemy, gdy robią gry na konsolę, czyli na przykład Xbox oraz PS4 i mają problemy na przykład ze światłem i gdy na przykład słońce wali przez liście, te liście oczywiście zakrywają kawałek światła, kawałek światła pada oczywiście na ziemię i na przykład w tym przypadku jakiś przeciwnik przechodzi przez to światło. I w tym przypadku oni mają problem z implementowaniem tego, żeby tego przeciwnika było na przykład widzieć, ponieważ on się wtedy zdaje, po prostu się staje niewidoczny, ponieważ no tak działa już robienie gier i tak dalej, trochę tam coś o tym wiem, ale właśnie mają z tym problemy, a jak oni wprowadzą właśnie ten Ray Tracing, z czego konsole dzisiaj tego nie mają, jeszcze na razie tylko PC to mają, ale gdy konsole to osiągną i podobno PS5 ma to mieć, to będzie naprawdę wielka ulga dla wszystkich deweloperów, którzy oczywiście robią Gry na konsolę, no to będzie ogromna ulga dla wszystkich deweloperów oczywiście, którzy tworzą gry na konsolę, to naprawdę będzie znaczna, znaczna taka refleksja. Ogólnie to nas jest na przykład w Battlefieldzie mamy miotacz ognia, który wali, na przykład w kałuży te odbicie czasem trudno zrobić i w tym przypadku na PS5, o ile to konsola będzie posiadać, będzie naprawdę o wiele łatwiej dla nich do roboty. No na PC tak to już mamy wszystko, na konsolę już tak to no, nie, zbyt nie działało, a jak działało, no to oczywiście oni się musieli dosyć sporo napracować, więc no w tym przypadku mam nadzieję, że PS5 w końcu będzie miało właśnie tą funkcję. Kolejna funkcja, która będzie miała, oczywiście jest backwards przepraszam, nie mogę tego słowa powiedzieć, backwards compatibility, czyli wsteczność kompatybilna. I o co tutaj chodzi? No, część pewnie z was wie, no opowiem może dla tych, co nie wiedzą. Wsteczna kompatybilność to jest takie coś, że możecie grać na nowej konsoli w te stare gry, czyli w tym przypadku kupujecie PS5 i wszystkie gry, które mieliście na PS4 na swoim koncie, możecie zainstalować i grać, więc na przykład Black Ops 4, poprzedni Call of Duty Black Ops 3 będziecie mogli grać na PS5. To jest naprawdę ogromna informacja, ponieważ no, jakby sprzedając swoją konsolę i kupując nową, chcesz czasem pograć w te stare gierki, szczególnie jak uwielbiasz na przykład jakąś część Call of Duty, więc to jest bardzo fajna informacja, że będziemy mieli oczywiście taką okazję zagrać, oczywiście jeśli wszystkie gry będą mieli support, dzięki temu będziemy mieli oczywiście funkcję dostęp do każdej gry, więc ja naprawdę jestem zaskoczony, ile informacji dostaliśmy od Sony, a jeszcze sporo, jeszcze przed nami półtorej roku na premierę PS4, PS5, więc to jest trochę, trochę sporo czekania, prawda? Hard drive podobno ma mieć 2 terabajty i w sumie to jest mało tak naprawdę patrząc na to, ponieważ ostatnie gry takie jak Anthem czy Red Redemption naprawdę zajmują ponad 100 giga, więc to jest 20 gier tylko, 2 terabajty, ja nie wiem, jak to na to patrzeć. Oczywiście każdy będzie mógł sobie dokupić, wiadomo, osobny dysk i tak dalej, hard drive, ale no ja nie wiem, jak to by było, jak to by wyglądało w sumie. Mam nadzieję, że będzie miało więcej niż 2 terabajty i w sumie tutaj ostatnia informacja. Konsola będzie posiadała swój procesor, który będzie 8 core AMD procesor Radeon Navi, więc podobno widziałem dużo hejterów na temat Radeona ogólnie i AMD-ków, no ale w przypadku konsoli to w sumie nie ma co się dziwić, bo większość konsol ma AMD, ponieważ no jakby nie włożymy karty graficznej, która ma kosztować 8000 do konsola, która ma kosztować 3000, no to nie miałoby sensu, więc tak czy inaczej jakby grafika grafiką, do konsoli chyba będzie to wystarczające, ale jeśli te wszystkie oczywiście funkcje, które wymieniłem, sprawdzą się i będą działały w życiu perfekcyjnie, no to konsola będzie silna i w sumie no ja jestem zaskoczony pod wrażeniem. Nie wiem, napiszcie w komentarzach. I w sumie dzisiaj przechodzimy do kolejnej informacji, to w sumie tutaj do Black Opsa 4, ponieważ kilka mamy informacji tutaj dotyczących Black Opsa dzisiaj, taki mały update, sorry, że dziś takie wideo na temat PlayStation, no ale jak już mówiłem, coveruję też inne informacje na temat gamingu, Nie tylko Black Ops 4. Więc otrzymaliśmy ogólnie wczorajszy update mini, zresztą jak już oglądaliście wczorajszy film, otrzymaliśmy tam kilka bardzo fajnych rzeczy, typu taki tryb jak Domination, Deathmatch, więc to jest bardzo, bardzo ciekawy tryb i nie, jeszcze go nie grałem, ale mam dziś okazję zagrać, może jutro jakiś footage wrzucę, zobaczę, jak to tam się wszystko współgra. Z czego co widziałem, to pozytywne są opinie ludzi na temat tego trybu, no jakby co tu mówić, no fajny bardzo tryb, nie, spoko. No i ogólnie, co jest bardzo ciekawe, sam Treyarch, jak zresztą widzieliście wczoraj na zdjęciu, napisał, że 16, czyli wczoraj, dzisiaj 17, dostajemy mapę Arsenal Sandstorm. No i tak miało być, prawda? A jak zresztą teraz wejdziecie na Call of Duty, albo jak teraz widzicie na ekranie, wszystkie mapy są wymienione właśnie oprócz Arsenal Sandstorm. I Arsenal Sandstorm miało wyjść dzisiaj, <laughs> ale nie wyszło. I teraz każdy się pyta, o co chodzi, czy Treyarch nas zrobił wuja? No naprawdę, ja nie wiem, co się stało, ale ostro Treyarch pocisnął, ponieważ napisali, no dosłownie nawet macie teraz screenshota na ekranie, napisali, że 16 na PS4 wychodzi Arsenal Sandstorm, a my tego nie mamy i w sumie dużo ludzi tak opowiedziało, I don't care, nie obchodzi mnie to. Jakby po co mi reskin mapy, który ze zmienioną pogodą? No w sumie prawda, prawda, to jest coś w tym prawdy, ale z drugiej strony ja lubię takie mapy i w sumie zdziwiłem się, o co tutaj chodzi, że nie wiem, Treyarch ma jakieś problemy techniczne czy coś, nawet jak wejdziecie w grę niestandardowej, tej mapy po prostu nie ma, tak jakby nie było jej w grze, no ja nie rozumiem, co się stało, chyba Treyarch nas zawiódł i w sumie zostało jeszcze tylko 14, 13 dni operacji, a wciąż my nie mamy snajperki, no. Teraz się dzieje trochę ostry syf. Dostawałem też komentarze i w sumie odpowiem na nie w swoim czasie, w sensie chciałem ogólnie zrobić oddzielny film i poodpowiadać na te wszystkie negatywne oraz pozytywne komentarze na temat Call of Duty Black Ops 4. Tak czy inaczej, jeszcze zostały nam w sumie dwie informacje, żeby tu już nie przedłużając tego filmu, bo on jest dosyć długi. Chodzi o czarny rynek, no dodali ogólnie camo, które widzicie teraz na ekranie, na twarz jest ogólnie taki bardzo fajny kamuflaż. W sumie mnie to nie obchodzi, tak mam dużo fajnych kamuflaży, a ten mi się jakoś nie podoba, więc dla tych, co oczywiście chcą kupić, niech kupują, nie zabraniam, chociaż walić mikropłatności, przynajmniej to jest moja opinia. I drugi tutaj kamuflaż, który właśnie widzicie na ekranie, wraz z emotką oraz takim drugim kamuflażem na twarz, można właśnie kupić camo, które jak widzicie na ekranie czerwono, takie czerwono-białe, bardzo fajne. Mi się podoba, chociaż z drugiej strony nie będę im płacił za głupi kamuflaż, kurde, aż ile? Nie wiem, ile to tam będzie, no trochę cod pointsów, tak czy inaczej walić mikropłatności w Black Ops 4, taka jest moja opinia. Jakbym miał zrobić teraz film na temat mikropłatności. Tak czy inaczej, ja wam dziękuję za oglądanie. Będziemy powoli kończyć, ponieważ ten film już dosyć długi jest, więc sorry za to. I co, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Jeśli oczywiście wam się film podobał, ocencie go, napiszcie w komentarzach. Oraz subskrybuj kanał, jeśli chcesz otrzymać najnowsze informacje w Call of Duty Black Ops 4 oraz gamingowe newsy codzienne, więc no, do usłyszenia. Makler out. No to lecimy!
21 wyjebaliśmy. Ja kurwa nie wierzę, jak my przeżyliśmy tą strefę, nie?
PlayStation.